W dniach od dwudziestego do dwudziestego pierwszego lipca w Arenie Legionowo rozgrywane były zawody brydżowe, które tradycyjnie już zgromadziły sympatyków brydża nie tylko z terenu powiatu legionowskiego.
Klub Brydża Sportowego Legionowianin po raz piętnasty organizuje otwarte Mistrzostwa Legionowa w brydżu sportowym. Otwarte to znaczy nie tylko dla mieszkańców Legionowa, ale dla y, mieszkańców całego kraju w zasadzie.
O ile w piątkowym turnieju indywidualnym wystąpiło tylko dwudziestu ośmiu zawodników, to w pozostałych konkurencjach frekwencja była znacznie wyższa. W turnieju par na impy zagrało trzydzieści sześć par, a w turnieju na maksy aż sześćdziesiąt trzy pary. Podobnie jak w poprzednich czternastu turniejach, także i teraz poziom zawodników był bardzo zróżnicowany. Obok brydżystów występujących w pierwszej lidze wystąpili zawodnicy traktujący tę grę rozrywkowo i amatorsko. W rywalizacji w arenie bardzo dobrze spisali się reprezentanci klubu brydża sportowego Legionowianin. W turnieju indywidualnym wygrał Henryk Przybysławski z Legionowianina przed Sławomirem Malanowskim z Sierpca oraz Adamem Żelaznym z Karczewa. W turnieju par na impy wygrała także para z legionowskiego klubu Genowefa Sierocka Piotr Popławski, wyprzedzając Sławomira Sierockiego z Warszawy i Tadeusza Luzaka z K B S Legionowianin. W turnieju na maksy najlepsza była para Włodzimierz Buze Henryk Brodawski z Warszawy. W klasyfikacji indywidualnej mieszkańców Legionowa i zawodników reprezentujących klub z Legionowa wygrał Piotr Popławski przed Sławomirem Sierockim i Krzysztofem Kosem. Jak się okazuje, sukcesy zawodników z Legionowa nie są przypadkowe, bo K B S w ostatnim czasie święci sukcesy w lidze.
Pierwsza drużyna awansowała w ubiegłym sezonie do pierwszej ligi. Druga w tej chwili walczy o trzecią ligę. Są to, są to duże sukcesy. Ostatni raz w pierwszej lidze graliśmy jako brydżyści bez mała piętnaście lat temu. Tak, największym naszym sukcesem była druga liga.
O te sukcesy nie byłoby łatwo, gdyby nie wsparcie klubu ze strony miasta. Dzięki tym funduszom klub może uczestniczyć w rozgrywkach ligowych oraz turniejach. Liga Brydża Sportowego wznawia rozgrywki w październiku.